Dzień dobry. Nie wiem, czy dzisiaj przebiję dwa ostatnie odcinki, bo były złe. Ale no. <laughs>
Jan, uspokój się.
Dotykałeś mojej 15-letniej córki.
To nie ma sensu.
Mamy dzisiaj gwałcik 15-latki,
Jezus Maria, to jest obrzydliwe.
która opiła swojego 40-letniego nauczyciela i sobie z nim, no, nie wiadomo co. Haha, no bo dowiemy się teraz w Ciumkaj loczki.
No siema, dawaj wbijaj do Ciumkaj loczki.
Nie da się gorzej. Na pewno się nie da gorzej niż ostatnie dwa odcinki. Jak na ten kanał, Sekrety Rodziny oraz Szpital Dziecięcy. To było najgorsze, co było na tym kanale od dawna. To nie będzie gorsze, bo się już chyba nie da. Jak coś będzie gorszego, to wam dam znać, żebyście się przygotowali, bo wtedy to już chyba... No nie, no to wtedy już na pewno się umiera, jak to się ogląda. Nie ma chyba nic gorszego niż chłopiec morderca i... O Jezu, i romans z nauczycielką.
Skacz, idiotko! No skacz!
Chodźcie do trudnej sprawy.
Na wycieczce klasowej nauczyciel Rafał Lis wypija za dużo alkoholu i ma wypadek. Zachowanie uczniów jest nie do poskromienia, dlatego opiekunowie dzwonią do rodziców z prośbą o odebranie dzieci.
Tu fajny nauczyciel. Nie dość, że pije na obozie, to jeszcze nie umie.
Godzinę później do schroniska młodzieżowego wpada zatroskana matka Maria Grabarczyk. Zrozpaczona 40-latka szuka w tym chaosie swojej córki Natalii.
Ale chaos!
Kiedy widzi, że 15-latka kłóci się z kolegami o film na komórce, przewiduje najgorsze.
Co się tutaj dzieje?
Mamo, nie wtrącaj się!
Proszę dać mi ten telefon. Pokaż mi to. Co wy tu macie? Jezus Maria, to jest obrzydliwe. To jest okropne.
I to jest ohydne! Pomyślałem, że się dołączę.
Nie wiem, najpierw ten pijany nauczyciel, teraz to. Nie wiem, jak się mam teraz zachować, ale na pewno wyciągnę z tego konsekwencje.
Co?
Proszę, podobno pani zabrała telefon.
Tak, zabrałam, ale mogę oddać, jeżeli
Co się stało?
No.
pani sobie życzy. Ale najpierw proszę zobaczyć, co oni tutaj nagrali. Proszę zobaczyć ten film.
Mamo, co ty robisz?
Spokój się.
Proszę odejść.
Uspokój się, Natalia, proszę cię. Proszę zobaczyć.
Natalia, to ty jesteś na tym nagraniu?
Nie. Twoja stara.
To nagranie powstało podczas tej wycieczki tutaj?
Nie. U twojej starej.
To niemożliwe, to jest pan Rafał Lis.
Tak, to jest pan Rafał Lis i ja sobie zaraz z nim porozmawiam. Czekaj tutaj. Jak pan śmie? Nauczyciel, opiekun młodzieży, upijać się na wycieczce szkolnej, upijać się i dobierać.
Mama, zostaw Rafała w spokoju!
Mama, może zostaw Rafała w spokoju, bo może k***a stracił przytomność i ciebie nie słyszy.
Wypiłem trochę za dużo i straciłem kontrolę. Normalnie mi się to nie zdarza. Przykro mi, ale Na filmie jasno widać, że to było wszystko z inicjatywy Natalii. Ja nic nie zrobiłem.
Tak mówi każdy pedofil.
Nie mogę po tym wszystkim wrócić do szkoły. Moja mama mnie ośmieszyła przed wszystkimi znajomymi. Przecież nic takiego wielkiego się nie stało, nawet się nie pocałowaliśmy na tym filmie. Ale to norma, moja mama totalnie przesadza i czepia się wszystkiego, co robię.
Głupia mama. Czepia się kolegów. 3 lata starszych. To jest gościu, który mógł być twoim ojcem, a jest za młody na twoją matkę.
Nigdy w życiu nie czułam się tak bezradna i bezsilna jak dzisiaj. Nie wiem zupełnie, jak się zachować w tej sytuacji. Wzięłabym Natalię w ramiona, ale sytuacja wymknęła się zupełnie spod kontroli. Zupełnie nie wiem, jak się teraz zachować.
Ani też nie wiesz, co myśleć i co mówić.
Co ty robisz? Możesz pojechać dalej?
Natalia, słuchaj, ja chcę wiedzieć tylko jedną rzecz. Czy pan Rafał Lis zmuszał cię do czegokolwiek?
Nie, nie zmuszą mnie do niczego. Ty myślisz, że ja chcę coś ukryć? Możesz już pojechać do domu, bo ten dzień był najgorszy w moim życiu. Nie odzywaj się już i pojedź.
Trudno się jeździ i mówi.
Nie dotykaj mnie!
Proszę, porozmawiaj ze mną.
Ale ja nie mam o czym z tobą rozmawiać. Ośmieszyłaś mnie przed wszystkimi znajomymi.
Ty mówisz i jeździsz? Czy ty chcesz się zabić?
Nie mogę niczego dowiedzieć się od Natalii, to mnie wykańcza. A co jeśli ona nie mówi mi prawdy? A co jeśli między nią a tym nauczycielem faktycznie do czegoś doszło?
A co jeżeli tak przechylając sobie głowę mówiąc, skręcisz sobie kark?
Myślę, że moi rodzice mają po prostu za mało sensacji w swoim życiu i dlatego szukają problemu tam, gdzie go nie ma. Szkodzą mi tylko. Jak ja mam się pokazać po tej całej akcji w szkole? Może najlepiej od razu zmienię szkołę.
Może zrób to samo w prawdziwym życiu. W sensie, może być łatwiej.
No dobra, wiem, że nie powinienem pić na tej wycieczce szkolnej. Przyznaję. Ale w kwestii filmu mogę powiedzieć tylko tyle, że Natalia kompletnie mnie zaskoczyła. Mówiłem, że to, co robi, jest bardzo niestosowne. Uważam, że to nie fair, że mnie zawieszono.
No dobra, wiem, że nie powinienem potrącać przedszkolaków, ale po chuj noszą te czerwone czapeczki. To nie fair, że mam dożywocie teraz.
Maria prawie w ogóle nie spuszcza swojej córki z oka. Dlatego następnego dnia z troski o nią odbiera dziewczynę ze stadniny, w której Natalia chętnie spędza popołudnia. Zastaje tam Rafała. Kobieta jest w olbrzymim szoku.
No nie chciałam nic złego zeznawać przeciwko tobie. Wiem, że już masz problemy. Powiedziałam, że byliśmy na wycieczce i że nic nas nie łączy.
Na pewno nic więcej nie powiedziałaś?
Że...
Panie Lis, co pan tutaj robi?
A my tylko rozmawiamy.
Jak tylko rozmawiam, dlaczego pan nachodzi moją córkę?
Jak ja już się chciałem dowiedzieć, o chuj chodzi w tym odcinku, to ta się znowu tu teleportuje. Idź stąd, głupi wąsaczu.
Pani coś źle zrozumiała. Nic nie robimy.
Mamo, sama co ty tutaj robisz? Pogarszasz wszystko.
Przyjechałam, żeby ci odebrać zajęć. Jeszcze raz zobaczę pana w okolicy Natalii, zgłaszam wszystko na policję.
Nie, proszę pani, tak nie będziemy rozmawiać. Do widzenia.
Ja też mam cię już dość.
Natalia, stój!
Nie, przyjechałam na rowerze i wrócę do domu.
Dlaczego się z nim tu umówiłaś? Zaczekaj.
Nie, ja nie mam z tobą o czym rozmawiać.
Pytam się ciebie, dlaczego się z nim tutaj umówiłaś?
Przestań się już wtrącać.
Zaczekaj, wrócimy razem.
Nie, mam cię dość.
Natalia, wrócimy samochodem.
Puść mnie.
Zaczekaj, Natalia!
Puść mnie.
Ta scena cudownie nawiązuje do tej sceny, co faków do wzięcia.
Gdzie mój rower jest?
Gdzie mój rower zabierasz?
No to ja tylko na chwilę, do sklepu.
Oddaj rower, oddaj.
Ponieważ Natalia nie odbierała telefonu, zadzwoniła do jej najlepszej przyjaciółki Laury. Dowiedziała się od niej, że Natalia jest u nich w domu. Maria natychmiast tam jedzie.
Cześć kochana, jak się cieszę, że cię widzę.
Witaj.
Nie denerwuj się, wszystko jest w porządku. Dziewczyny są na górze, rozmawiają sobie.
Dobrze, ale jednak chciałabym ją zabrać do domu.
Weź ktoś tą matkę stąd, w sensie ona jest wszędzie. Kto ci dał te moce, k***a? Shazam!
Kiedy Maria i Zuzanna są w pokoju dziennym, ich córki siedzą w pokoju Laury. Ponieważ Natalia chciała przebrać się ze swojego stroju do jazdy konnej, jej przyjaciółka pożycza jej ubrania.
Co jest pomiędzy wami?
Dobrze, powiem ci, ale obiecaj, że nikomu nie powiesz.
Okej.
No pewnie, bez obaw.
Przysięgasz?
Przysięgam, przecież jestem twoją najlepszą przyjaciółką. Potrafię dochować tajemnicy.
Mówisz jak najgorsza przyjaciółka, która nie potrafi dotrzymać tajemnicy.
Jesteśmy w związku, ale tak po kryjomu.
Co takiego?
On jest taki słodki. Ciesz się moim szczęściem, Laura to jest moja pierwsza miłość. No i przede wszystkim mój pierwszy raz.
Dawno, dawno temu, pewnego dnia chłopak o imieniu Rafał Lis wybrał się do żłobka. Miał wtedy 19 lat. Spojrzał sobie na małą Natalkę, 10-tygodniową blondyneczkę Bobasa z wielkimi oczami i zaniemówił. Popatrzył w te głębokie, maślane oczy i powiedział: wiesz co, Natalka? Za 15 lat będziemy grać razem w warcaby i przy kominku się...
Spałaś z nim?
Cii, to jest tajemnica.
To jest twój nauczyciel. Tak nie można.
Laura, to nie ma znaczenia, przestań.
Taki związek jest niedozwolony.
A, mówili tak, wy Winx, wróżki.
Taki związek jest niedozwolony.
On się trochę boi. Wie, że mógłby pójść siedzieć do więzienia, ale ja się czuję tak obłędnie, jak księżniczka.
Jak królewna Śnieżka w baśniach Grimm.
Mimo to nie powinnaś tego robić. To jest zabronione.
Możemy już iść do domu?
Mamo, to jest zabronione! Tu się nie teleportujemy.
Rafał zabronił mi rozmawiać z kimś o naszym romansie, ale ja po prostu nie umiałam już dłużej wytrzymać. Myślałam, że Laura nieco bardziej się ucieszy, ale może ona jest po prostu zazdrosna, że mam takiego wspaniałego chłopaka jak Rafał.
Ponieważ świat Natalii kręci się tylko wokół Rafała, następnego dnia zakłada na lekcję WF-u jego koszulkę. Nie wychodzi jej to na dobre.
Ty, siema Natalia, co to, koszulka lisa?
Weź mnie zostaw w spokoju.
Jaka ona jest 15-letnia.
Halo, co tu się dzieje? Nie wiecie, że pani Nowakowska jest chora i lekcja jest odwołana? Proszę jej się przebrać, szybko.
Ona ma się przebrać z tej koszulki? Przez to koszulka lisa.
Żartujesz chyba.
Nie, nie żartuję.
Natalia, to prawda? Chodzisz w koszulce pana Lisa?
A czemu ty jesteś taka aktorsko-gałązkowata, k***a?
Nie możesz w niej chodzić, przebierz się natychmiast. Nie chcę cię więcej w niej widzieć, albo powiadomię twoją matkę.
Jakie wszyscy w ogóle rozkazują? Tak nie wolno, tak nie można.
Tak nie można!
Gdyby ktoś mi tak mówił, to bym wszystkim robił na złość. Wszystkim!
Natalia i Laura spotykają się w stadninie. Natalia dostaje SMS-a, po jego przeczytaniu wpada w wielką radość.
Laura, zobacz, dostałam SMS-a od Rafała. Patrz, on znowu chce się spotkać w tym samym hotelu, co ostatnio.
Jak to znowu? W hotelu?
No, a gdzie my mamy to zrobić?
Wiesz jeszcze, z jakimi innymi kobietami spotyka się w hotelu?
On jest DJ-em w dyskotece i podobno podrywa jakieś dziewczyny, które tam przychodzą.
I naprawdę wierzysz swojej siostrze, która opowiada takie bzdury?
Martwię się o ciebie.
Jak to się martwisz? Myślałam, że jesteś moją najlepszą przyjaciółką.
Najlepsza top 1 cool.
Nie mam nic na celu, żeby cię okłamywać.
No jasne, dobra, nie chcę mi się z tobą gadać, pa.
Czekaj!
Czemu oni tak wszyscy mówią tak strasznie przyjebanie? Każdy z nich. Każdy. Casting do tego odcinka naprawdę się nie udał. W sensie, czemu jesteś jeszcze w pracy? Idź projektować podłogi. Nie imponujesz mi. Spadalaj.
Kiedy Natalia jest w domu, nie może się jednak opędzić od strachu, że coś w opowieściach Laury może być prawdą. Dziewczyna nie ma z kim porozmawiać, więc wylewa swoje troski na internetowym forum.
Wyjdź z pokoju.
Co się z tobą dzieje?
Wyjdź!
Dlaczego płaczesz?
Co cię to obchodzi?
Pokaż mi to. Co tu masz?
Nie, nie, daj to!
Daj.
Nie. Nie. Daj to!
Zakochałam się w swoim nauczycielu? Nikomu nie wolno mówić mi w związku, bo jestem z moim nauczycielem. Boję się, że mnie zdradza. Był dla mnie taki miły, kiedy spałam z nim pierwsza raz. Natalia, czy ty wiesz, jakie mogą być tego konsekwencje?
Zostaw mnie w spokoju!
I ona akurat zajrzała jej do lapka właśnie w tym momencie. Akurat jak to pisała, akurat jak napisała, akurat doszedłem do pokoju i akurat tak się wydało, akurat, co za lazy writing, za dużo przeklinam w tym odcinku, co nie?
Ja po prostu chcę chronić moje dziecko, ale nie mam pomysłu, jak to dalej robić.
Ten moment, w którym ogarniesz jako rodzic, że się nie da. O!
Nawet nie wiedziałam, że ona z nim spała. Co ze mnie za matka?
Ze supermocami.
Trochę później.
Uciekłeś ze szkoły po pierwszej godzinie lekcyjnej.
No wiesz, ja i Rafał pisaliśmy do siebie. Chciał, żebym przyszła do niego do hotelu.
I co, poszłaś tam?
No oczywiście, że poszłam. Znowu spaliśmy razem. Było tak cudownie.
Zabiję się zaraz. Błagam, niech to jest wymyślone.
Jak spaliśmy razem, to zrobiłam mu zdjęcie. Zobacz, jak słodko śpi. On jest taki słodki.
Przestań, musisz złożyć na niego zeznania.
I przestać mówić na zawsze.
Martwię się o ciebie.
Przestań się już martwić.
Ale dlaczego ty się tak obrażasz?
No, nie chcę już z tobą gadać, idę, cześć.
I się obraziła.
Pół godziny później.
Pragnę przede wszystkim, żebyś zrozumiała, że on cię wykorzystuje seksualnie, a ty mu tak wierzysz ślepo.
No ale to jest wielka miłość, a rzeczy, które robimy podczas naszych randek, to żadne wykorzystywanie, tylko sposób, w jaki dorośli ludzie okazują sobie uczucia.
No właśnie, to robią dorośli ludzie.
Wiesz, to jest właśnie powód tego wszystkiego. Chyba dorosłam szybciej niż ty.
Ale rozwaliła ją 100 level speech.
Nie muszę tego słuchać. Laura się myli i ja jej jeszcze to udowodnię. Oni wszyscy się mylą i ja to wiem.
Oni wszyscy się mylą!
Oni wszyscy się mylą.
Ziemia jest kształtu sześcianu.
Kiedyś tam.
Rafał, ja w końcu nie wytrzymam dłużej tutaj.
A ty gdzie?
Weź dziewczyno, idź ode mnie, bo mam tylko przy siebie problemy.
Proszę, ja nic ci nie zrobiłam, ja cię kocham, zabierz mnie ze sobą.
Dość, dziewczyno.
Dość tego, wynoś się z mojego domu i więcej tu nie wracaj.
Zabierz mnie ze sobą, proszę, Rafał!
A ty do domu. już, do domu, już do domu.
Tato, czemu
Ale po co on przyszedł w ogóle? W sensie nic z tego nie wyszło, tylko stresik, podenerwowanie, emocje negatywne, skrajne, niefajne. Kompletnie bez sensu style, w sensie po co on tu jest, nie? To samo można powiedzieć o całym odcinku, nie?
Nie chce mi się liczyć, ile później.
Tak naprawdę między nami do niczego nie doszło, my się tylko całowaliśmy. On był taki nachalny i nagabywał mnie. Ja tego nie chciałam. On był silniejszy ode mnie. A kiedy naprawdę ja chciałam już czegoś więcej, to nakryłam go z inną kobietą.
Okej, spadł mi kamień z serca, naprawdę do jelita mi spadł, nie? Teraz mam kamienie w jelicie. Jestem zadowolony z tego, że to nie jest prawda, w sensie ona wymyśliła sobie, że oglądacie, nie ze mną. Co prawda już obrażenia na mojej głowie są, moja wyobraźnia wcześniej zadziałała, ale trochę wleczonko, trochę potka na HP wleciała.
Cieszę się, że w końcu przejrzałam na oczy. Chciałam zachowywać się jak dorosła osoba. Zrozumiałam, że jestem jeszcze niedojrzała. Tak się cieszę, że mam moich wspaniałych rodziców. Mimo tego, że byłam dla nich taka okropna. A co do Rafała, myliłam się. Cieszę się, że mu nie uległam. Koleżankom mówiłam, że z nim spałam. Chciałam im zaimponować, ale muszę powiedzieć im prawdę.
Dziewczyny? Mam zaza!
Michał w asyście policji odnajduje Jana na posesji Rafała Lisa. Próbuje przemówić mu do rozsądku.
Jan!
Zniszczyłeś moją rodzinę.
Jan!
Spokojnie.
Jan,
Odłóż broń.
Dotykałeś mojej 15-letniej córki.
To nie ma sensu. Jan, nie rób głupot.
Odłóż broń.
Musisz ponieść karę.
Odłóżcie broń. Jan, proszę cię. Odłóż broń. Tylko spokojnie.
Michał, on dotykał Natalii.
Odłóż broń na ziemię. Proszę cię, Jan. Zrób to.
Frajer. Dałby się przekonywać dłużej, może by cię postrzelili. Nudy.
5 miesięcy później rodzina Grabarczyków wyprowadza się do innego miasta, aby tam rozpocząć nowe życie.
Czemu? Czy was jakiś kartel narkotykowy goni? Czy ojciec dostał jakiegoś, nie wiem, zarzuty od prokuratury i musi uciekać do Czech? Czemu się wyprowadzacie?
Tak się cieszę, że nasza rodzina to wszystko przeżyła. A najważniejsze, że Natalia nie straciła chęci do życia.
<laughs> Super.
Ale najważniejsze, że Natalia nie straciła chęci do życia.
A najważniejsze, że Natalia nie straciła chęci do życia.
Nie no, złoto. Złoto, ale ja za to kurwa straciłem.